Virtus Pro, niegdyś nasza polska duma, a dziś drużyna, z której śmieje się praktycznie cała scena. Na szczęście dzisiejsze V P nie ma nic wspólnego z Polakami, więc można się z nich śmiać z czystym sumieniem. V P też ma to do siebie, że zniszczyło naprawdę wielu bardzo dobrych graczy i dziś sobie właśnie o takich przypadkach pogadamy. Pozdro dla wszystkich wspieraków, zostaw lajka stary, bo ostatnio gdy o tym powiedziałem, było ich dwa razy więcej niż zwykle, więc chyba trzeba o tym gadać. A ja już zaczynam, ale jeszcze przed tym... Sponsorem dzisiejszego odcinka jest strona C S G O Skins, wraz z którą przygotowałem dla was konkurs na takie oto skiny. Jedyne co musisz zrobić, to doładować za co najmniej dyszkę z kodem frytoox i już zyskujesz szansę na wygranie skina. A im więcej doładujesz, tym większe szanse, że wygrasz. Dodatkowo wpisując mój kod dostaniesz dwa dziesięć na start oraz plus dziesięć procent do doładowania. Na stronie masz mnóstwo różnych skrzynek, od tych tańszych ze słabszymi skinami, aż po te drogie, w których zawsze leci kosa. Masz nawet odwzorowane skrzynki z C S A, tylko że tutaj są trochę tańsze. Również są liczne eventy, obecnie trwa taki o, podczas którego możecie otwierać specjalne tematyczne skrzynki, za które dostaniecie specjalne punkty, które możecie wymienić na dodatkowe skiny. Jakby tego wszystkiego było mało, to jeszcze C S G O Skins podjęło współpracę ze znanymi drużynami sportowymi, w tym z Navi, czyli jedną z najbardziej utytułowanych drużyn w C S ie. I możecie otwierać dedykowane skrzynki danych zawodników, w których lecą skiny, którymi dany zawodnik gra. A jeśli lubisz ryzyko, możesz też się pobawić na case battlach, gdzie można wygrać znacznie więcej skinów. Natomiast jeśli chcesz zagrać na biedaka, to na stronie masz codzienną darmową skrzynkę oraz darmowe skrzynki, na przykład za polubienie fanpage'u na Facebooku. A gdy będziesz chciał wypłacić skiny, ale żaden ze zdobytych ci się nie podoba, to możesz użyć Exchangera i wymienić kilka skinów na innego o tej samej wartości. Pamiętaj, żeby grać z głową i przechodzimy do odcinka. A zaczniemy sobie od Perfecto. Perfecto co prawda w V P gra dopiero od lipca tego roku, więc stosunkowo niedługo, ale już teraz możemy stwierdzić, że idzie mu w tym V P no co najmniej kiepsko. Z tego całego pobytu w V P ma zaledwie zero dziewięćdziesiąt dwa rating, a jak wiemy przed dojściem do V P Perfecto był naprawdę solidnym graczem, czy to w Navi, czy później w Cloud nine. Jasne, w przypadku Perfecto również przerwa może robić sporą różnicę, chociaż jak się wcześniej gdzieś pokazywał przed dojściem do V P, no to nie grał aż tak źle jak gra w tym V P. Dodatkowo teraz jeszcze go wjebali na Igla, gdzie Perfecto nigdy wcześniej Iglem nie był, no i ta gierka V P wygląda okropnie. No i jeszcze się opali na najbliższego Majora, więc to już jest kompletna porażka, bo wcześniej nawet jeśli grali chujowo, to i tak na tego Majora się łapali, a teraz pierwszy raz od naprawdę bardzo długiego czasu nie będzie V P na Majorze. Następny na naszej liście jest Icy. Jeszcze do niedawna młody kazachski talent, który w Cloud nine napierdalał całkiem nieźle. jeden trzynaście rating z okresu w Cloud nine, a później przeszedł do V P i z tego co pamiętam przeszedł tam za naprawdę niemałe pieniądze. No i w V P jak na razie jeden zero dwa rating z całego okresu, a z trzech miesięcy zaledwie zero dziewięćdziesiąt pięć. I naprawdę przypadek Icy'ego jest bardzo przykry, bo był jednym z najlepiej za-, zapowiadających się snajperów, a skończył jako dosyć mocny przeciętniak i najprawdopodobniej niedługo V P go zbenchuje, a ma kontrakt aż do końca dwa tysiące dwudziestego ósmego Roku, bo to też jest spory problem w V P, mianowicie podpisują bardzo, ale to bardzo długie kontrakty i jeszcze dają ogromne buyouty, przez co ci gracze gniją na tych ławkach, przez co jeszcze bardziej tracą formę i jeszcze ciężej jest im później wrócić. Następnym przypadkiem na mojej liście jest Flamus. Flamus, który zasłynął przede wszystkim w Gamer Legion, gdzie radził sobie naprawdę nieźle. jeden zero sześć rating, no to może nie jest jakiś najlepszy wynik, ale ci, którzy oglądali mecze G L, wiedzą, że Flamus był naprawdę bardzo dobrym zawodnikiem i potrafił robić różnicę na serwerze. Flamus był takim typowym entry, który wybiegał i albo zabił, albo nie zabił. Bardzo podobnie do Malpsa grał, z tego co pamiętam. I V P też go kupiło za niemałe pieniądze, bo to około miliona chyba było, było za ten transfer. Nie wiem dokładnie, ale w każdym razie była to naprawdę ogromna kwota. No i Flamusowi również podpisali kontrakt do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku, więc jeszcze sobie cztery latka posiedzi na tej ławce. A jak mu szło w V P, no szło mu okropnie. zero dziewięćdziesiąt siedem rating, a grał tam zaledwie pół roku, zanim go posadzili na bencha. Nie dość, że oni kupili agresywnego gracza i później go wjebali na kotwicę, no jeszcze dali mu zaledwie pół roku gry i wyjebali go na bencha. I również za Flamusa jest chory buyout i nie zapowiada się na to, żeby ktokolwiek go kupił w najbliższym czasie. A szkoda, bo tak jak mówię, Flamus był naprawdę bardzo solidnym graczem i gdyby został w G L albo poszedł do jakiegoś innego teamu, to myślę, że mógłby być jeszcze lepszy. Kolejny jest Electronic. Electronic, którego raczej przedstawiać nikomu nie trzeba. Również tego czasu bardzo, ale to naprawdę bardzo dobry gracz, szczególnie w czasach Navi, chociaż później w Cloud nine również zły nie był. jeden jedenaście rating z okresu Cloud nine to jest naprawdę zajebisty wynik, no ale później poszedł do V P i tak jak wszystkich w tym odcinku, V P go zniszczyło. V P grał półtora roku, zanim go wyjebali na bencha, a jeszcze później uczynili go iglem. To również oczywiście nie zdał egzaminu. I podobnie jak w innych przypadkach, tutaj był ogromny transfer Elektronika, za którego też dali z, z milion co najmniej, z tego co pamiętam, albo nawet półtora bańki to było. Nie wiem, w każdym bądź razie była to horrendalna kwota i no kolejny bardzo nietrafiony transfer. Akurat w przypadku Elektronika nie ma publicznych informacji, do kiedy ma kontrakt, ale zapewne też jeszcze z trzy lata sobie na tym benchu posiedzi, jeśli nikt go nie wykupi, a buyout za Elektronika na pewno jest spory, no bo Elektronik no to jeden z najlepszych graczy w historii rosyjskiej sceny. Kiedyś jak robiłem odcinek o najlepszych graczach z danego kraju, to Elektronika właśnie dałem jako najlepszego Ruska w historii, więc na pewno niemałą kwotę za niego chcą. Elektronik ma dwadzieścia siedem lat, więc jeśli trzy lata posiedzi na tym benchu, to uwolni się z więzienia zwanego Virtus Pro, mając trzydzieści lat i może być mu naprawdę bardzo ciężko o drużynę. Następny na naszej liście jest Norbert, który do V P dołączał jako, no, jakby nie patrzeć, gwiazda rosyjskiej sceny w K dwadzieścia trzy, jeden dwanaście rating, no i po przyjściu do V P kompletnie mu nie szło, ale mimo tego zdołał z nimi wygrać dwa turnieje, w tym Majora, ale patrząc czysto na statystyki, to nie był już ten sam gracz, szczególnie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, gdy szło mu w tym V P naprawdę okropnie, bo z samego dwa tysiące dwudziestego czwartego jeden zero rating, a szczególnie tam pod koniec jego przygody w V P, gdzie on kręcił jeden dziewięćdziesiąt ratingi, coś koło tego, no i obecnie jest na wypożyczeniu w Hotu. I to wypożyczenie trwa tylko do końca października, więc no długo sobie jeszcze w tym Hotu nie pogra, ale już teraz widać, jak w tym Hotu odżył, bo ma jeden szesnaście rating w tym Hotu i gra naprawdę zajebiście. No ale również tak jak pozostali ma bardzo długi kontrakt w V P, chyba do dwa tysiące dwudziestego siódmego, z tego co pamiętam, on ma kontrakt, <laughs> więc również jeśli V P da za niego ogromny buyout, to Hotu go nie wykupi, mimo tego, że ta gierka z Norbertem wygląda u nich zajebiście. No sami widzimy, co Hotu robi na Prolidze i będzie w sumie trochę smutno, nie? Jeśli Hotu nie będzie mogło sobie pozwolić na jego wykup. No ale jak będzie, to zobaczymy. Przedostatni na naszej liście jest Jame. Jame akurat jest ciekawym przypadkiem, bo V P go jednocześnie zbudowało i jednocześnie go zniszczyło. Bez wątpienia Jame swoje najlepsze czasy przeżywał właśnie w V P, no bo wygrał z nimi kilka turniejów, dwa, dwa razy w top dwadzieścia świata, raz dziesiąte, raz dwudzieste miejsce, grany Major i M V P Majora. Zdecydowanie nie można powiedzieć, że Jame okres V P zaliczyć do słabych, bo może go jak, najpra-, jak najbardziej zaliczyć do bardzo dobrych. Ale końcówka przygody Jame'a w V P, ostatni rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, to była istna tragedia. jeden zero dwa rating zaledwie. Jak spojrzymy sobie na cały pobyt w V P, to miał jeden piętnaście. Więc to tylko pokazuje, jak później się w tym V P zaczął staczać. A najlepszym dowodem na to, jak Jame się stoczył w V P, jest to, że jak poszedł do Parivision, to nagle napierdala, tak jak za starych dobrych czasów, znowu jeden piętnaście rating i pokazuje, że wciąż jest jednym z najlepszych snajperów na świecie. Jestem bardzo ciekaw, jak jego Parivision sobie poradzi na Majorze. Więc akurat Jame to jest historia z happy endem, jakby nie patrzeć, bo też miał bardzo długi kontrakt w V P, chyba też do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Kiedyś, pamiętam, że kiedyś to sprawdzałem, ale teraz już nie pamiętam, do kiedy miał ten kontrakt, ale no na szczęście Parivision do biednych orga-, organizacji nie należy i było w stanie go wykupić i Jame'a z więzienia zwanego Virtus Pro uratowali. Ostatni na naszej liście jest Michu. Nie mogło zabraknąć polskiego akcentu, najmłodszego polskiego talentu, jakiego mamy, i Michu grał w V P jeszcze, no za polskich czasów oczywiście, gdy V P jeszcze grało pod polską flagą, ale też zdecydowanie Michu po odejściu z V P nie był już tym samym graczem. Michu przed dojściem do V P grał oczywiście w Kinguin, którym osiągał naprawdę wiele sukcesów w tym tier dwa. jeden dziewiętnaście rating z okresów Kinguin miał Michu, więc naprawdę pojebany wynik. Virtus Pro miał już jeden zero osiem, wciąż solidnie, ale już tutaj było widać, że nie jest to ten sam Michu, który był za czasów Kinguin. A później po odejściu z Virtus Pro było z Michem tylko i wyłącznie gorzej. Niby trafiał do drużyn z potencjałem, takich jak Envy czy Evil Geniuses, ale wszystko to się bardzo źle dla Micha kończyło. I finalnie Michu już od ponad roku, już prawie od dwóch lat jest bez drużyny. Nikt go nie chce wziąć, nawet po przejściu na Igla nikt chętny się na Micha nie znalazł. I też jest to dosyć smutna historia. I też zdecydowanie transfer do V P Michowi wyszedł na złe. Bo gdyby Michu został w Kinguin i grał tam z Tazem, to myślę, że Kinguin w tamtym czasie, gdzie bez Micha grali zajebiście, to z Michem to już w ogóle mogliby być na spokojnie top dziesięć drużyną świata. Bo Kinguin, no już tak jak powiedziałem, bez Micha było lepszy niż tamto V P, a co dopiero z Michem. I też szkoda, że Michu do tego V P poszedł. I to tyle na dzisiaj, to jest kilka flagowych przykładów tego, jak V P niszczy graczy. Możecie napisać, kogo jeszcze byście tutaj dorzucili do tej listy. Wbijajcie na C S G O Skinsa, bo macie tam konkurs na takie skinki i widzimy się prawdopodobnie jutro na typowaniu E P L-a. Siemano!